Witajcie, kochani, witajcie. Na tym wideo Wam pokażę, jak, kochani, zebrać połowę pozycji, gdy widzimy, że robi się jakaś po prostu też odwrotka nawet na wykresie, czy jakaś po prostu tu zmiana i tak dalej. Nie ma to znaczenia kompletnie, jeśli chodzi po prostu o strategię, żeby zamknąć część po prostu pozycji, bo ucieka nam po prostu od profitu i chcemy część zabezpieczyć, no to widzimy, że cena wejścia pod złotem to jest 2, 3, 4, 6, 2, 1. To SLA już przeniosłem na 2, 4, 6, 1. W jaki sposób to robimy? Robimy modyfikuj pozycję i po prostu tutaj korygujemy SL-em. Tak, tu korygujemy SL-em, ja w tym momencie koryguję na 2, 3, 4, 6. Czyli co to oznacza? Pod daną parą 2, 3, 4, 6, 2, 1 widzimy wejście nasze, obecną cenę pod napisem sell 40, kwotę, która po prostu jest w tym momencie ukopana i pod spodem widzimy, gdzie jest podany take profit, gdzie jest SL 2346. Take profit mogę ustawiać, a nie muszę. Mogę po prostu modyfikować go na przykład, nie wiem, na 1830, tak? I pozycji po prostu nie muszę całej zbierać, bo mogę ustawić na przykład 40, tak? Jeśli ustawię na 40, no to zobaczcie, jeżeli rynek teraz wróci i wybije 40, to po prostu zamknie mi tą pozycję całą. Ja przestawię ją, bo nie chcę jej całej zamykać, tylko ustawię ją tutaj na 4,6, 4,6, by po prostu ta pozycja pracowała. A tutaj chodzi, że robię modyfikuj pozycję. Zamiast modyfikuj pozycję, robię zamknij pozycję, czyli zbieram po prostu część pozycji, czyli 20, robię zamknij i teraz widzimy, że połowa pozycji po prostu pracuje zwyczajnie, tak? Może ona pracować do 1830, czyli <laughs> ta pozycja pracowała do 1830, kochani, no to by złoto musiało spaść 500 dolarów, co to oznaczałoby tutaj w tym przypadku, no bardzo dużo pieniędzy, o może tak, tak, bardzo dużo pieniędzy, a to jest po prostu klucz, a tak bardzo, bardzo po prostu jest ważne, żeby zrozumieć po prostu, jak rynek działa, jakie daje duże po prostu możliwości, także kochani, po prostu w ten sposób się zbiera tak zwaną część pozycji, tak zwanego partiala i tak dalej, i tak dalej. Także let's go, let's go, kochani, let's go. Pamiętajcie, że tutaj zlecenia, które są sell limit, jak ktoś będzie oglądał to w powtórce, no to uważajcie, bo one mogą być po prostu nieaktualne, ponieważ my całkowicie po prostu update, co się po prostu dzieje, dajemy, kochani, tutaj na naszym Discordzie GrowUp Session. W tym nagraniu tutaj pod wideo będzie link do tego kanału. Tak, każdy ma po prostu tutaj zasady rozpisane, jak handlować, rozpiskę, jakie używamy szablony do tego, tak, strategie. A kochani, ważne są reguły, ważne jest to zarządzanie ryzykiem, no i też po prostu pomagamy, nie ukrywam, po prostu też tu w handlu, czyli dajemy po prostu strefy, dajemy zlecenie sell limit, tak, buy limit. Jak widzicie, po prostu są i też oczywiście stop lossy, tak, pokażę tu, że tu też stop loss był, a tak, są oczywiście i take profity, a tak, tu był system pokazany, systemu nie chcę tutaj Wam pokazywać, bo to nie ma kompletnie znaczenia. Widzimy po prostu, widzicie, jak to się wszystko odbywa. I tak samo jest tu w strategii innych edukatorów.
Tak, oczywiście są checklisty, o co w tej strategii chodzi, tak, są nagrania do wszystkich sesji, do analiz całego rynku Forex. Są również, kochani, analizy Forex, tak, w formie takiej, no, że po prostu, jak ja to mówię, po prostu tylko leniwy nie skorzysta, bo masz podane stop loss, entry, cenę wejścia. Bardzo proste, żeby to zrozumieć, to jest, kochani, po prostu chwila. Tak, to jest dosłownie chwila. I teraz, co jest ważne, ważne jest to, iż mamy też analizy na krypto oczywiście, mamy kanał rozmowy, to jest mega ważne, ponieważ możecie o wszystko pytać, tak? Możecie o wszystko pytać, jak widzicie, na tych czatach się po prostu dzieje. I to, co po prostu, to co jest ważne, ważne jest, kochani, też to, co po prostu czeka nas, czyli w przyszłym po prostu roku hossa, tak, taki po prostu, no, uważam, że kluczowy moment, czyli dajemy tu po prostu oficjalnie GrowUp Wallet, prowadzimy na naszych sesjach. Oczywiście są tak samo nagrania, oczywiście, tak, Crypto Spot Hold i tak dalej, i tak dalej. To wszystko po prostu tutaj jest, czat, możecie pytać i to jest po prostu piękne, bo możecie po prostu do tego pociągu się zabrać. Na moim Instagramie po prostu, kochani, na moim Instagramie widzicie po prostu, że tak, w tym momencie jest 1000 postów, zweryfikowany mój jedyny profil, no to jest, jak widzicie tutaj, Łukasz Gmachowski, tak, i to jest po prostu bardzo ważne, że ja innego po prostu Instagrama nie mam, a to jest Instagram firmowy, tak, firmowy jest niezweryfikowany. A pamiętajcie, że on tutaj może się też troszeczkę zmieniać nieraz ten Instagram, bo nieraz te zdjęcia tu po prostu przestawiamy, ale to jest po prostu jedyny, także uważajcie, to co tutaj napisałem, na firmy typu scam i obietnice kolorowego życia, ponieważ nikt nas tu w firmie nie, nikt wam tu nic nie obiecuje, poza edukacją, nauką po prostu i rzetelnym prowadzeniem po prostu tego biznesu. A nie polecam jakichś gówno coinów i tak dalej, tak, po to po prostu tylko, żebyśmy my nabili kapuchę, tylko po to, żebyście po prostu byli też zadowoleni. Tutaj na tym moim Zeusiku rzadko coś się dzieje, ale czasem coś się dzieje. Także to jest ważne, kochani, żebyście po prostu zwyczajnie korzystali po prostu tylko z legalnych, po prostu jakby etycznych tu miejsc. Pozdrawiam serdecznie.